A za chwilę ten, który wygrywał tutaj trzykrotnie w 2011, 2012 i w 2015 roku. W 2013 był na trzecim stopniu podium. Dwa dobre skoki treningowe. Kamil Stoch! No i teraz też bardzo dobry skok Kamila. Chyba jeszcze dalej niż przed momentem Stefan Hula. Jak mi się wydaje, około 134 metrów. Tyle, ile wynosi rozmiar skoczni. 134 metry Kamila Stocha. Najdłuższy skok w kwalifikacjach. 4,8 punktu dodane za wiatr. Bardzo dobre noty za styl. 1,19,5, 4 dziewiętnastki. No ale pełni zasłużone te oceny. Piękny skok Kamila. Liczyliśmy na to, że nastąpi odrodzenie naszego dwukrotnego mistrza olimpijskiego i wydaje się, że tutaj na Wielkiej Krokwi ono następuje. Jest liderem Kamil.
O ile? O 2 punkty wyprzedza Stefana Hulę.